Wiesz, że możesz zwiększyć sprzedaż poprzez opowiadanie ciekawych historii? Cześć, tu Marta z Advox i w tym odcinku opowiem Ci, jak osiągnąć takie efekty, wykorzystując storytelling w eCommerce. Zanim jednak zanurzymy się w świat historii, sprecyzujmy, czym właściwie jest storytelling. Storytelling w kontekście eCommerce oznacza tworzenie narracji wokół produktów, marki lub samego procesu zakupów. Pozwala wyróżnić markę, przyciągnąć uwagę i zwiększyć lojalność klientów. Jak wykorzystywać ten sposób przedstawiania treści w praktyce? Najlepiej posłużmy się przykładami. Spójrzmy wspólnie, jak największe sklepy internetowe wykorzystują storytelling w swojej komunikacji. W storytellingu ważne jest, aby historia była autentyczna i spójna z wartościami marki. Właśnie w ten sposób historię opowiada marka kosmetyczna Yorkaya. Na swojej stronie internetowej prezentuje historię kobiet, które dzięki kosmetykom tej marki pokochały swoją naturalną urodę i zyskały pewność siebie. Ponadto brand współpracuje z mniejszymi twórcami internetowymi, którzy pokazują, jak na co dzień korzystają z pielęgnacji. Te historie budują pozytywny wizerunek marki i zachęcają potencjalne klientki do zakupu kosmetyków Yorkaya. Opowiadając historię, warto też przemawiać głosem swoich odbiorców. Doskonałym przykładem takiego podejścia jest sklep internetowy Psi Bufet, który oferuje spersonalizowane karmy dla psów. Na stronie sklepu znajdziemy historie zadowolonych właścicieli czworonogów, praktyczne porady oraz zabawne anegdoty z życia psów. Tego rodzaju komunikacja idealnie trafia w potrzeby klientów, dla których zwierzęta są bardzo ważną częścią życia, co czyni ją skutecznym sposobem na budowanie relacji i zaangażowania. Marka opisuje także dokładnie proces powstawania produktów, każdy składnik oraz wpływ diety na zdrowie psa. Dzięki temu klienci czują się pewni, że kupują produkt wysokiej jakości, skrojony na miarę potrzeb ich pupila. W skutecznym storytellingu warto stawiać także na różnorodność treści. Używaj tekstu, wideo, zdjęć i animacji, aby historia była interesująca i angażująca. Przykładem wielopoziomowego podejścia jest Nike. Marka ta słynie z kampanii reklamowych, które wykorzystują różne formaty, aby opowiedzieć inspirujące historie sportowców. Na stronie internetowej Nike można znaleźć filmy dokumentalne, krótkie animacje, a także interaktywne gry, które pozwalają użytkownikom wcielić się w rolę swoich idoli. Dzięki temu Nike nie tylko buduje wizerunek marki jako eksperta w dziedzinie sportu, ale też angażuje odbiorców na wielu poziomach. Zastanawiasz się, jak zacząć ze storytellingiem w swoim e-sklepie? Zidentyfikuj wartości swojej marki i kluczowe przesłanie, które chcesz przekazać. Znajdź inspirujące historie związane z Twoimi produktami lub klientami. Pamiętaj, aby historia była angażująca i łatwa do zapamiętania.
I najważniejsze, nie zapominaj o clue storytellingu, czyli emocjach. Staraj się wywołać różnorodne uczucia, od radości po zaskoczenie. Pamiętaj, że emocje są mostem łączącym klienta z Twoją marką. Dlatego warto inwestować w ich budowanie i pielęgnowanie poprzez przemyślane i angażujące storytellingowe strategie. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak jeszcze zwiększyć efektywność swojego eCommerce, sprawdź inne filmy na naszym kanale. A także nie zapomnij zostawić subskrypcji, by pozostać na bieżąco.